Mówiliśmy o różnych aspektach, mówiliśmy o modlitwie, mówiliśmy częściowo o finansach, skończyliśmy ostatnio na finansach. Powiem krótko, tak żeby podsumować kwestię finansów, nie będziemy się tam zatrzymywać długo. Kościół, o którym mówi Pan Jezus, czyli ten duchowy Kościół, jest kościołem, w którym nie ma takich tematów tabu. Jest kościołem, który podejmuje każdy temat. Kościół, pierwszy Kościół nie miał problemu z finansami. Wy wiecie doskonale, że pierwszy Kościół, jak czytacie o tym, jak oni żyli, jak funkcjonowali, i żeby było jasne, oni nie żyli w komunach, tak zwanych komunach, że pięćset ludzi razem żyło na materacach obok siebie i, i tak hipisami byli, i tak się żywili nawzajem i tak ze sobą byli. Nie? Ale pierwszy Kościół dzielił się wszystkim, co miał. Do tego stopnia miłość Chrystusa, miłość Boga była wzbudzona w tych ludziach, że nie obawiali się o, o to, czy sami będą mieli, czy, czy nie. Dawali z tego, i to jest jasne też, żebyście zrozumieli, dawali z tego, co, dawali z tego, co mieli, nie dawali ponad to, co mieli, bo nie mogli dać więcej. Bóg nie oczekuje, apostoł Paweł jasno to definiuje, że Bóg nie oczekuje, żebyś dawał ponad to, co masz. Bóg oczekuje, żebyś dawał proporcjonalnie do tego, co masz. Innymi słowy mówiąc, jak ktoś ma więcej, od niego się więcej oczekuje. Jak ktoś ma mniej, od niego się mniej oczekuje, ale jeżeli dajecie procentowo tak samo, to dajecie to samo. I to jest najwspanialsze w Bogu, że kiedy ludzie dają, może rzucić Boga wdowa. Pamiętacie tę sytuację, jak Jezus stał sobie przy skarbonce w świątyni, przy wejściu do świątyni, tam wszyscy wrzucali <clears throat> pieniądze, żeby wejść do świątyni, jakąś ofiarę wrzucali. I, i wiecie, jak Jezus obserwował tych bogatych ludzi, którzy przechodzili i rzucali spore sumy pieniędzy. Ale <laughs> i to jest bardzo ciekawe, że Jezus stoi, stał sobie przy skarbonce i ja myślę, <laughs> że Jezus ciągle stoi przy skarbonce też. <laughs> I sobie obserwuje w świątyni skarbonkę. I patrzy się na to, co się dzieje w sercu człowieka. Bo możemy powiedzieć, możemy mieć usta pełne frazesów, ale prawda jest taka. I Pan Jezus to mówi, mówiąc w Ewangelii Mateusza szóstym rozdziale, mówiąc o właśnie przed tym, zanim powiedział o mamonie, o służeniu mamonowi, Bogu albo mamonowi, mówił między innymi o tym, żeby gromadzić sobie skarby nie na ziemi, ale w niebie. Nie na ziemi, gdzie rdza i mól niszczą, i tak ładnie by rdza i mól zniszczyły niektórym <laughs> ich stan posiadania, ale żeby gromadzić sobie skarby w niebie, gdzie ani rdza, ani mól nie niszczą. I to jest najlepsze konto, jakie może być.
I mówię to z absolutnym przekonaniem. To jest najlepsza rzecz, jaką człowiek może zrobić. Pomagać ludziom na ziemi, w ten sposób gromadząc sobie skarby w niebie. To jest dokładnie to, co powiedział apostoł Paweł, co, co głosił do tak zwanych bogaczy tego świata. Mówi, napominaj ich, bogaczy tego świata, żeby, żeby bogacili się w dobre uczynki, łożąc na wszelką do-, łożąc na dobrą sprawę. I to powodowa-, to powoduje, w połączeniu z tym, co Jezus mówił w Ewangelii Mateusza, szóstym rozdziale, żeby gromadzić sobie skarby nie na ziemi, ale w niebie, to powoduje, że serce człowieka, naprawdę, wierzcie mi, jeden z najlepszych sposobów, żeby trwać przy Bogu, to dać Bogu to, co najbardziej lubisz i kochasz. A ludzie lubią pieniądze. Słuchajcie, to nie jest nic złego posiadać. Człowiek tak został stworzony, że od małego chce posiadać. Dasz dziecku zabawkę, to moja zabawka i koniec. I żaden inny się mi tego nie ruszy, prawda? Oni nawet zabierają jednym, <laughs> bo chcą mieć więcej i nie oddają. Powiesz, to jest samolubstwo, co wychodzi dzieci. No może tak. Ale nie ma nic złego w tym, że człowiek chce posiadać. Bo człowiek potrzebuje posiadać dom, czy mieszkanie potrzebuje posiadać, potrzebuje posiadać jakieś nieruchomości, cokolwiek, no, potrzebuje się ubrać i tak dalej, potrzebuje posiadać. Nie ma nic złego w tym, że chce człowiek posiadać. Ja bym był szczęśliwy, jakbyście posiadali mnóstwo. Ale wraz z posiadaniem przychodzi odpowiedzialność. Im więcej masz, tym więcej się od ciebie oczekuje. Im więcej masz, tym bardziej musisz pilnować swojego serca. Im więcej masz, dlatego tym więcej powinieneś dawać. Nie tak jak na jakichś balach charytatywnych, dziennikarskich czy biznesowych, że, <laughs> że jest na przykład tysiąc biznesmenów i zbiorą sto tysięcy złotych. Mówię, jaki wielki dar, wielki dar. Przecież ci ludzie powinni zebrać sto milionów, a jak nie miliard złotych razem. I wtedy mogliby powiedzieć, że coś zebrali. Bo inaczej to są napiwki. To są te napiwki, które wrzucali ci bogacze, którzy wchodzili do świątyni. Jezus patrzy się na nich i cały czas się patrzy na ludzi. Patrzy po sercach, po kieszeniach. Kieszeń jest bardzo blisko serca niestety w niektórych przypadkach. <laughs> W tych czasach, w których żyjemy. I mówi, Jezus się patrzy i nagle wdowa przychodzi. Ona niewiele miała. I, i wrzuca pieniądz i Jezus mówi, uwaga, chwila, tu się patrzcie wszyscy. Teraz, teraz powiem coś na temat tej kobiety. I wszyscy ci bogaci się <laughs> odwracają, patrzą się. Mówi, coż ona mogła tam wrzucić? Ona powie, wy wrzucaliście z tego, co wam zbywa, ona wrzuciła z tego, ze swojego niedostatku. Mówi, ona więcej dała niż wy wszyscy razem wzięci. I oni napisano w Ewangelii.
Ja nie wiem, czy ta kobieta zdawała sobie sprawę z tego, że o niej napiszą. Że będzie taka słynna, nawet bezimienna, ale znana. Ja nie wiem, czy ona se, na pewno nie. Ale jednak jest to wzór. Jest to, jest to coś, co Jezus postawił przed innymi. Powiedział, tak powinniście postępować. Jezus powiedział tak, właśnie w tym, po tym wersecie, gdzie jest mowa, żeby gromadzić sobie skarby, czy przy tym wersecie, gdzie jest powiedziane, żeby gromadzić sobie skarby nie, nie na ziemi, ale w niebie. Jezus mówi o tym, zresztą możemy to przeczytać, żeby już podsumować te nasze finanse w Kościele Chrystusowym. Jezus mówi tak, szósty rozdział. Jezus mówi, nie gromadźcie sobie skarb, dziewiętnasty werset, nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól, gdzie je mól i rdza niszczą, gdzie złodzieje podkopują i kradną, ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą, gdzie złodzieje nie podkopują i nie kradną. I podsumowuje, znaczy może nawet nie podsumowuje, ale, ale kontynuuje mówiąc tak. dwudziesty pierwszy werset. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Ludzie niestety przeinaczają te, to sformułowanie i mówią tak. Tam, gdzie serce twoje, tam skarb twój. Czyli cokolwiek ty polubisz, to będzie skarbem dla ciebie i tak dalej. To jest nieprawda. Nie. Tam jest, to jest powiedziane zupełnie inaczej. Jest powiedziane, tam, gdzie jest skarb twój, za tym pójdzie twoje serce. Co będzie dla ciebie skarbem, tam pójdzie twoje serce. Więc jeśli twój skarb umieścisz w kościele, to twoje serce pójdzie za kościołem. Jeśli twój skarb umieścisz w sierocińcu jakimś, znaczy dasz na biednych, to twoje serce będzie za tym szło. Jeśli twój skarb umieścisz w Bożych rzeczach, to twoje serce będzie tam lgnęło. I czy wierzycie mi w to, czy nie, to tak będzie. Będziesz tak zainteresowany wtedy Kościołem, bo tam dałeś pieniądze. Będziesz tak zainteresowany tymi rzeczami, będziesz myślał o tym, bo tak jak myślałeś dniem i nocą o tej kasie, tak będziesz teraz myślał dniem i nocą, na co ona poszła. I będziesz zainteresowany tym. Tam, gdzie jest skarb twój, tam będzie zawsze twoje serce. Więc jeśli chcesz, jeśli mówisz, o Panie, <laughs> mówi, przy, mówi, oby moje serce przylgnęło do Ciebie. No to jak chcesz, żeby twoje serce przylgnęło do pańskich rzeczy i do Pana, to jest bardzo dobry sposób. Jakiś twój skarb poświęć na pańskie rzeczy. To wtedy i tak twoje serce przylgnie do tych pańskich rzeczy. Wiecie, kto się modlił tą modlitwą o Panie, mówi, przywiąż nasze serca, serca tego ludu do Ciebie. Dawid się modlił tą modlitwą. Wiecie kiedy? Po złożeniu największej